Lekcja pokazowa, ekozabawy i ekonagrody. W ten sposób przy udziale dzieci z zespołu szkół w Działyniu w gminie Zbójno w Kujawsko-Pomorskim zainaugurowano kampanię Skąd się biorą produkty ekologiczne, skierowaną głównie do dzieci w wieku przedszkolnym. Podczas tego inauguracyjnego spotkania dzieci miały okazję nie tylko poznać ideę ekologicznej żywności i nauczyć się, jak rozpoznawać produkty ekologiczne na sklepowej półce, ale również wziąć udział w licznych konkursach i zabawach.
A wiecie, że w rolnictwie ekologicznym wszystkie zwierzątka mogą sobie wychodzić i śmiało chodzić po trawie.
Tego dnia w Działyniu to dzieci były głównymi bohaterami. Jednak najistotniejszym wydarzeniem było zawarcie porozumienia pomiędzy Ministerstwem Rolnictwa i Rozwoju Wsi a Głównym Inspektoratem Sanitarnym. Swoje podpisy na dokumencie złożyli minister Jan Krzysztof Ardanowski i główny inspektor sanitarny Jarosław Pinkas. Cele, jakie stawiają sobie pomysłodawcy, są jednoznaczne.
Ta akcja ma właśnie uczyć, jak szukać tej znakomitej, dobrej żywności, w jaki sposób ją rozpoznawać, w jaki sposób się odżywiać, ale również jaki jest związek rolnictwa, wytwarzanej żywności z przyrodą. To jest kształtowanie również zachowań prorodzinnych, kształtowanie nawyków wspólnych, regularnych posiłków.
Wasze zdrowie zależy od tego, co jecie, jak się zachowujecie, czy wiecie, co to znaczy piramida żywieniowa, czy jesteście aktywne fizycznie, ale także zależy od tego, żeby w waszych domach była odpowiednia atmosfera i wiedza, co powinniście jeść, co powinniśmy my jako Polacy jeść, żeby być zdrowi.
Słowem, polskie przedszkolaki już od najmłodszych lat powinny być świadome zalet, jakie niesie ze sobą żywność ekologiczna i zdrowy styl życia.
Żeby wytłumaczyć tym dzieciom, one są w wieku, są tą tabula rasa, są w wieku, który jest bardzo ważny w kształtowaniu nawyków żywieniowych, wyborów, pewnej wiedzy o tym, czego należy szukać.
Nie bez znaczenia pozostaje fakt wsparcia, jakie w ten sposób zapewnia polskim rolnikom resort rolnictwa. To szczególnie istotne właśnie w przypadku upraw i hodowli ekologicznych, cieszących się rosnącym zainteresowaniem producentów i konsumentów.
Rolnictwo ekologiczne to szczególne rolnictwo, które niektórzy nazywają rolnictwem Bożym, realizacją pewnych zamiarów Stwórcy wobec nas, współpracą w realizacji produkcji najwyższej jakości, produkcji w pewnym uproszczeniu, powiem, bez chemii. To rolnictwo ekologiczne się rozwija w Europie, rozwija się również w Polsce, dostarcza znakomitej jakości Wyrobów, które w pierwszej kolejności powinny trafiać właśnie do tych wrażliwych, delikatnych, młodych organizmów naszych dzieci.
Jak skutecznie przekazywać najmłodszym wiedzę? Oczywiście przez zabawę. I w takiej właśnie formie przeprowadzane będą zajęcia w polskich przedszkolach. Pierwsza pokazowa lekcja odbyła się w Działyniu przy udziale dzieci z tamtejszego zespołu szkół oraz ich opiekunek. Przez kilkadziesiąt minut najmłodsi poznawali produkty rolnictwa ekologicznego i umieszczony na nich charakterystyczny znaczek. Dowiedziały się, jak żyć zdrowo w oparciu o piramidę zdrowego stylu życia i jak dbać o higienę podczas swoich posiłków.
Który nam pokaże, w jaki sposób dokładnie myjemy rączki. I przećwiczymy sobie teraz, tak, dzieci?
Kampania realizowana będzie poprzez prezentowany na lekcjach dwunastominutowy film animowany Skąd się biorą produkty ekologiczne oraz książkę edukacyjną pod tym samym tytułem.
Ekologiczne jedzenie jest smaczne. Bardzo smaczne.
Minister Jan Krzysztof Ardanowski tak charakteryzuje główne założenia rozpoczętej akcji.
Chodzi o to, żeby polscy rolnicy, w szczególności w mniejszych gospodarstwach, jak najwięcej tej żywności produkowali, żeby gospodarstwa przestawiały się na ten model ekologiczny, uzyskiwały odpowiednie certyfikaty. certyfikaty.
Ale tak jak wspomnieliśmy, cele sięgają dalej.
W jaki sposób się odżywiać. Dbamy o to, żeby polskie społeczeństwo miało dostęp do najlepszej polskiej żywności. Ekologiczna jest z nich najwyższej próby, najwyższej jakości. Rolnictwo ekologiczne w Polsce się rozwija w stopniu jeszcze za małym w stosunku do potrzeb społecznych. Rynek zbytu jest praktycznie nieograniczony. Ministerstwo Rolnictwa bardzo mocno w tej sprawie będzie wspierało rolników ekologicznych.
Rolnictwo ekologiczne w naszym kraju cieszy się rosnącą popularnością, a dzięki licznym formom jego wsparcia rodzime produkty pochodzenia ekologicznego coraz częściej i łatwiej odnajdujemy na sklepowych półkach.